Let's excuse me, baby. Go. Yeah, you baby. Back. You groovy, baby. In. Let's make a movie, baby. Time. Excuse me, baby. Let's.
Siemaneczko, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj będziemy leczyć u samicy świerzb. Zapraszam. Ja leczę sobie u niej świerzb krotamitonem. Już sobie wcześniej pobrałem do strzykawki cztery mililitry i będziemy wprowadzać do ucha samicy. Zaraz będziemy się widzieli po krótkim cięciu. No i tak, teraz weźmiemy sobie samicy ucho tak w górę i wyciskamy dwa mililitry. O, samiczka już. No, samiczka już sobie sama rozprowadzi. Tak mi zalecił robić weterynarz. O, trochę się teraz boi, ale to dla jej zdrowia. Nie bój się, samiczko, nie bój, nie bój, nie bój, nie bój. Nie bój się. O, bardzo ładnie. Już wstrzyknęliśmy sobie całe cztery mililitry. I tak, zamierzam sobie kupić samca jakiegoś z rodowodem. Jak się okoci ta samica, aby. Jakbym sobie kupił takiego samca z rodowodem, to i może od razu samicę. Taką dwa trzy miesiące. I bym tutaj, o, tu byłby samiec, bym te wszystkie klamoty yy, przeniósł do takiej szopy. I tutaj jeszcze mam następną komorę. I tu by była samica. A później jakby samica miała młode, by wszystko, te młode były tu. A tą samicę bym sprzedał lub oddał komuś. Yy, I pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Następny odcinek będzie w niedzielę. Na razie, trzymajcie się, cześć.